Hmm, jakiego żelu do włosów używasz? Pasty? Past, pasta to jest do butów, ja się pytam o żel. Też bym sy machnął co nieco. Hm. Offczarek. Zachariasz i Elżbieta mieli syna. Mieli, bo Pan Bóg tak chciał. Bo Pan Bóg tak zdecydował. Nie dlatego, że oni zdecydowali, że oni sobie chcieli i mieli. Nie. Dlatego, że Pan Bóg tak chciał. Dał im syna. Wielką postać. Wielką postać Jana Chrzciciela. Jan Chrzciciel. Dlaczego Chrzciciel? Hmm? No bo chrzcił ludzi nad Jordanem. Otrzymywali od niego chrzest. Jan Chrzciciel to postać, którą Bóg sam wybrał po to, żeby przygotować czas, miejsce, ścieżki ludzi na przyjście Jezusa Chrystusa, Mesjasza, prawdziwego Pana i Zbawiciela. Ale ludzie oczywiście przychodzili do Jana i mówili: o, ale ty jesteś wielki. A czy to ty czasami nie ty jesteś Mesjaszem? Ty to jesteś w ogóle... I my to byśmy takiego jak ty, to byśmy... O, takiego jak ty, to byśmy chcieli. I wiecie, co, co się mogło w Janie Chrzcicielu obudzić? No bo we mnie to by się od razu obudziło. A może ja rzeczywiście jestem taki wielki? Może rzeczywiście coś znaczę? No Bóg mnie wybrał, to może rzeczywiście jestem taki wyjątkowy. Wyjątkowy. Taki pierwszy. Lepszy od tych ludzi, którzy do mnie przychodzą. Jestem prawdziwym wybrańcem. Może Mesjasz też będzie wyjątkowy, ale ja tu jestem, ja to jest. Tak mógłby sobie Jan pomyśleć. Tyle ludzi do niego przychodziło. Tyle ludzi mówiło mu wyjątkowe, ciepłe i dobre słowa. Mógłby w to uwierzyć i wziąć wszystko dla siebie. Jan jest wyjątkowy, bo zawsze wiedział, gdzie jest jego miejsce. Bo był pokorny. To znaczy wiedział, kim jest. Nie ukrywał tego. Nie, nie, nie starał się kimś lepszym być. Jan Chrzciciel to w ogóle też inaczej wyglądał. Inaczej się żywił. Był inny. Przychodzili do niego, bo był inny. Dlaczego ty jesteś inny? To sobie ludzie tak myśleli.
No bo był odziany, czyli ubierał się. W skórę z wielbłąda, miał pas ze skóry, jadł szarańce i miód leśny. Ale ludzie się zastanawiali, dlaczego ty tak się ubierasz? Dlaczego ty takie rzeczy jesz? Hmm. A on mówił im wszystkim: nawracajcie się. Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Co to znaczy, że, że, że ludzie mają się nawrócić? Czy to znaczy tylko, że mają przestać źle robić? Źle mówić? Hmm. Nawrócenie to znaczy zmiana myślenia. To znaczy, że przestajesz myśleć tak, jak do tej pory myślałeś. Myślałeś o sobie, że jesteś wyjątkowy, wielki i lepszy od innych? Przestań tak myśleć. Przestań tak myśleć. Nawróć się, człowieku, owco. Nawróć się. Zawróć ze złej drogi. Idziesz w tę stronę? To przestań iść tutaj, tylko idź tutaj. Zawróć, nawróć się. A Królestwo Niebieskie jest bliskie, jak Jan Chrzciciel mówił. Dlatego, że Królestwo Niebieskie zaczyna się od Jezusa Chrystusa, który już niedługo, który już niedługo pojawi się tutaj. Powiem ci, ja to bym posurfował na bicie, na jakimś bicie. Mimo że koniec, plansza końcowa, jutro zaczniemy wszystko od nowa. Możesz więc zrób to, bo się lubimy. Zostaw komentarz, daj łapkę w górę i prześlij film dalej. Czy ja kleję rymy? Siadło, co? Spodoba im się.